Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rzymoneg. Dzisiaj jesteśmy w grze Plants versus. Zombie Garden Warfare. Będziemy grać w tryb, w którym roślinki mają się bronić, a zombiaki mają bronić punktu, a zombiaki muszą przejąć ten punkt, które, który roślinki muszą bronić. No to życzę wam miłego oglądania. O masz ty kurde. Kurde. Nie no, chodź tu. I sko...
Two thousand years later.
Chowamy się, patrzcie teraz na to. Patrzcie na mistrza. Ej, teraz jesteśmy sobie działkiem. I trrrr, i pięknie zdjęty. Jestem mistrzem. Po prostu. I ko... Kolejny zdjęty. Tam gdzieś jest. Coś strzelam, ale co? Zamrożony jestem. No i... Chwila, zmienimy się w działeczko. O, takie było piękne. Będziemy do nich teraz strzelać. Chodź tu. No, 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 no. Mamy kogoś! Coś tam odkryliśmy. Chwila. Postój. A, nie mogę już skakać wysoko! A ile on tak... A, on... Jest. Ktoś wybuchł? Chyba. Tak, chyba wybuchł. O, patrzcie, patrzcie. Jakiś, kurde, fut-, futbolista biegnie. O, już nie biegnie. Jak mi przykro. I patrzcie, działeczko i... Ci... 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 Śniemy. Uuu. A! Skocz! Skocz! Jest! Żyję! Zabiłem! Jestem mistrzem świata. O, nie żyję! Zginę! Przeżyję! Wybuchnie! Wybuch! Nie, nie wybuch. Żyję! Zginął! Wybuch! Jest!
Say what?
I mamy kolejnego. No, ciśnie. A i kolejny. O, uff. Niestety ogłuszył mnie. Nic nie mogę zrobić. Co? O, wybuch.
I bierzemy go od tyłu. W pięknym stylu. I zginęliśmy. <gasps> Jaka piękna. Ty. Nie widać różnicy już, jakby to było na normalnym statku. Wow. Jeszcze ten ogon. O masz, o masz, o masz. Niech moja fasola cię wysadzi. O, o, o. Różnicy. I czekam teraz na przeciwnika.
Two thousand years later.
I sadzonka, nie. Yy... Bomba. Nieważne, coś wybuchło, nie wiem co. Co się tu dzieje? <laughs> Nie, nie, weź. A idź precz. A poszedł. Wesoła roślinka, można? Ty gdzie ty żeś polazł? Wow, na drogę. Nie. O, patrzcie, to jest teraz yy, koniec już. To już jest koniec.
To już jest koniec. Nie ma już nic.
Znaczy, nie wiadomo, jak zniszczą nam mega, mega kwiatek, to, to, to już przegrana. Niestety takie życie, nie taki rap. No. Strzelamy w inżyniera. Giń, giń, giń. Zgiń, giń. Zginął. Giń, giń. Giń, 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 giń. Giń, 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 giń. Nie zginie. Giń, giń. Nie zginąłem. Ty patrzcie, jaki kwiat. Cześć. Czajcie kwiata, ale ładny. O kurde. Ale kwiat. Wow. I bomba dymna. Nie, nie. To nie dymna. Skąd oni strzelają? Ty kurde. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Co i co i co i co? No, pomóżmy. O, pan czyta gazetę. Czemu przeszkodzić? <laughs> Coś mi się działo na ręce, nieważne. Patrz, zabijemy wszystkich. Ja, ja... Zabijemy wszystkich. Oprócz wszystkich. Chodź tu! No kurde, na wiertarce pojechał. Okej, zginął. Najgłupsze co zrobiłem, ale może się da. Patrzcie, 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 zginie, zginie. I kto jest najlepszy na świecie? Patrzcie, patrzcie, patrzcie. No kurde, nie poszedł tędy. Skąd strzela? Tu jest! I jest zdjęty, dobrze. Niestety przegraliśmy.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z Plants versus. Zombie i innych gier. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Do zobaczenia, do zobaczenia. Cześć.